Jako Stowarzyszenie Kopernik jest Kobietą realizujemy projekt pod tytułem Obecne w nauce – wspieranie młodych kobiet w akademii. Jednym z elementów tego projektu, jednym z zadań jest konferencja pod tym samym tytułem Obecne w nauce, gromadząca przedstawicieli różnych ośrodków akademickich, studentki, doktorantki, badaczki, ekspertki, działaczki społeczne, działaczki organizacji pozarządowych, które pochylają się nad wsparciem i wypracowaniem rekomendacji młodych kobiet właśnie w uczelniach wyższych.
Po co się spotykamy? Żeby połączyć siły, żeby dać sobie wsparcie, utworzyć sieć kontaktów na przyszłość, na teraz, żebyśmy mogły rozmawiać, żebyśmy wiedziały, że jesteśmy sobie potrzebne, dlaczego jesteśmy sobie potrzebne, że mamy te same problemy i część z nas wie, jak je rozwiązać, część jeszcze tego nie wie, a wszystkie z nas nie znają odpowiedzi na wiele pytań i będziemy wspólnie poszukiwać tych odpowiedzi.
W grupie ekspertek znalazły się i prawniczki, i edukatorki, i badaczki, i specjalistki do spraw marketingu politycznego, których celem jest wsparcie młodych kobiet w ich karierach naukowych, tak by ten szklany sufit, o którym mówiła jedna z prelegentek, został w końcu zniesiony, byśmy miały takie same równe prawa w akademii i też w życiu społecznym.
Chcemy być liderkami, a nie tylko ekspertkami. I celem tej konferencji jest pokazanie nam, że możemy to robić. Bo każda z nas ma potencjał, żeby być liderką, tylko nie każda jeszcze o tym wie.
W ramach projektu prowadzimy badania dotyczące trudności i uwarunkowań funkcjonowania młodych kobiet w akademii. Badania mają charakter ilościowy, czyli będziemy badać tendencje, główne problemy, a także badania jakościowe, które pozwolą nam zrozumieć, dlaczego jest taka, a nie inna tendencja.
Celem naszych badań jest wypracowanie rekomendacji dla środowiska naukowego i nie tylko, takich, które pozwolą na wspieranie młodych kobiet, studentek, doktorantek, które ułatwią im dokonywanie wyborów, ułatwią im życie w akademii, pozwolą pogodzić, jeśli tego chcą, życie rodzinne, macierzyństwo z karierą naukową, pozwolą im na wybór, a <clears throat> nie wymuszą pewne zachowania.
Wśród naszych ekspertek i prelegentek konferencji były pełnomocniczki do spraw równego traktowania w uczelniach. Są to bardzo ważne osoby, które pełnią Wspierające role dla wszystkich tak naprawdę, nie tylko dla kobiet, ale i dla mężczyzn w akademii, dla osób, które czują, że są dyskryminowane i nierówno traktowane.
Nasza konferencja pokazała, że takie spotkania są bardzo potrzebne, że kobiety siebie potrzebują, studentki, doktorantki, naukowczynie, czy też kobiety spoza akademii, związane z nią bardziej lub mniej. Jesteśmy w stanie sobie dać wiedzę, wsparcie, możemy siebie zrozumieć i na pewno to, co jedną z kluczowych rzeczy, która będzie efektem tej konferencji, to sieć kontaktów i świadomość, że możemy sobie ufać i na siebie zawsze liczyć.
Wśród zgłoszonych referatów i prelekcji znalazły się te, które dotyczyły właśnie dyskryminacji, macierzyństwa, wsparcia kobiet, które są matkami, wsparcia działań kształceniowych, tak by zachęcać jak najwięcej młodych kobiet do działań naukowych, badawczych. Były także referaty, które dotyczyły wsparcia instytucjonalnego, pokazujące trochę szerszą perspektywę funkcjonowania kobiet w akademii, odwołujące się do danych statystycznych, porównawczych w kontekście także międzynarodowym.
Mówiłyśmy też o różnicach na stanowiskach zarządczych, jeśli chodzi o liczbę kobiet i liczbę mężczyzn. Oczywiście na obecną chwilę statystyki dla kobiet są niekorzystne, ale między innymi celem takich konferencji jak nasza, czy takich spotkań jest wypracowanie rekomendacji tych szeroko pojętych po to, żeby kobiet na stanowiskach zarządczych było więcej, żeby one w siebie uwierzyły. Stąd też część tematów poruszanych w ramach paneli dotyczyło sposobu zatrudniania kobiet, sposobu ich wybierania na stanowiska zarządcze. Opieraliśmy się też na różnego rodzaju statystykach i na tej podstawie wypracowujemy rekomendacje.
Nasze rozwiązania są po to, by współpracować, nie zaś dzielić ludzi na kategorie i formułować nierówności. Chcemy być razem i chcemy tworzyć wspólnoty.
Najważniejsze są kompetencje, a nie płeć. I to jest nasze główne przesłanie. Współpraca, współpraca zarówno krajowa, jak i międzynarodowa, różnorodność i wzajemny szacunek.